Warsztaty to gra zespołowa. To trochę jak z drużyną piłkarską. Możesz mieć nawet najlepszego napastnika na świecie, ale to nie zagwarantuje ci, że zdobędziesz puchar w Mistrzostwach Europy czy w Mistrzostwach Świata. Potrzebujesz sprawić, aby cały twój zespół działał dobrze, aby doprowadzić do sukcesu. I tak też jest w warsztatach. I mam wrażenie, że jedną z ważniejszych refleksji do tej pory w moim doświadczeniu jest to, że nieważne jest, jak masz dobry pomysł w swojej głowie, jak idealny, jak dopieszczony, jak bardzo on pasuje do, do tego, żeby dużo osób na driblu po prostu potwierdziło, że on jest świetny. Ważne jest to, jak z daną organizacją jesteś w stanie osiągnąć dany cel. Czym szybciej przestaniesz się zakochiwać w swoich pomysłach i zrozumiesz, że tak naprawdę istota jest, jak w danych ramach danej organizacji jesteś w stanie coś wytworzyć, osiągnąć, coś zmienić, rozwiązać, pójść w jakimś kierunku, tym łatwiej i lepiej będzie ci się pracowało w przyszłości. Bo te nasze efekty naszej pracy, efekty naszych warsztatów zawsze są jakiegoś rodzaju kompromisem. Kompromisem też są nasze projekty U X-owe, albo jak jesteś product designerem, to kompromisy w naszych projektach i one zawsze sprawiają, że te projekty są trochę niedoskonałe, tak jak my. To jest takie trochę odwzorowanie nas ludzi, że jesteśmy niedoskonali i nasze projekty też muszą być niedoskonałe, kiedy jesteśmy grupą ludzi z różnymi przekonaniami, przyzwyczajeniami i z różną historią. I to fajnie, to też pokazuje, że jesteśmy w stanie się w jakimś stopniu porozumieć. A właśnie warsztaty mają pomóc w tym, abyśmy wszyscy byli mniej więcej na jednym poziomie i potrafili się porozumieć. A ten krótki materiał wideo pozwoli Ci się trochę lepiej przygotować na bardzo ogólnym poziomie do takiego, takiego warsztatu. Typy wyzwań, które przyjdzie nam rozwiązywać za pomocą warsztatu, podzieliłem na trzy bardzo subiektywne kategorie. To tworzenie czegoś. Możemy tworzyć produkty, tworzyć funkcjonalności, tworzyć jakieś rozwiązanie. To tworzenie, do tworzenia różnych rzeczy taki warsztat może być bardzo, bardzo pomocny. Jeżeli stworzymy kilka pomysłów na projekt, to jak w moim przypadku zajmuję się projektami informatycznymi, możemy mieć kilka pomysłów na rozwiązanie jakiejś funkcjonalności. Podczas warsztatu możemy podjąć decyzję, w jaki sposób te funkcjonalności, te pomysły połączyć ze sobą albo wybrać lepszą, lepszy pomysł. Takie warsztaty mogą pomagać w decydowaniu, w wybieraniu, ale i w wybieraniu kierunku. Warsztaty mogą też pomagać w odkrywaniu. Gdy wiemy, jaki jest cel, a nie wiemy, jak do niego dotrzeć, to warsztat też może nam w tym pomóc. Więc moje trzy główne kategorie to tworzenie, wybieranie i odkrywanie. Na te, na pewno w tym warsztaty mogą nam pomóc. Ale są też sytuacje, w których może prowadzenie warsztatów nie jest najbardziej odpowiednią metodą i najbardziej odpowiednim krokiem na tym etapie. Kiedy nie warto prowadzić warsztatów. Przede wszystkim nie warto prowadzić warsztatów w momencie, kiedy uczestnicy nie mają po prostu na niego czasu. Często nasi współpracownicy nie mają czasu na uczestnictwo w warsztatach, ponieważ gaszą pożary. To jest trochę tak jak z gaszeniem jakiegoś uszkodzonego zaworu, na przykład gazu. Można cały czas go gasić i to będzie kosztowało nas bardzo dużo energii, Ale powinniśmy odciąć dopływ gazu. Ale odepniemy dopływ gazu, kiedy będziemy wiedzieli, gdzie jest źródło problemu. Źródło problemu możemy zidentyfikować podczas warsztatów. I czasem tak jest, że właśnie ta pusta taczka, z którą biegają nasi współpracownicy, bo nie mają czasu, żeby ją załadować na naszej budowie, wynika z tego, że jest jakiś nierozwiązany problem, który możemy rozwiązać podczas warsztatów. Kolejnym czynnikiem, kiedy nie warto prowadzić warsztatu, jest to, że to nie jest warsztat. Czasem nazywamy nasze wykłady warsztatami. Mamy coś do powiedzenia dla innych, czekamy na pytania na temat naszej prezentacji. Możemy to czasem mylić z warsztatami. Czasami mylimy każde spotkanie grupowe, nazywamy je warsztatem, a warsztat jest wtedy, kiedy są uczestnicy, kiedy jest moderator i uczestnicy mają za zadanie wypracować coś. Jeżeli przychodzimy z gotowym rozwiązaniem i czekamy tylko na opinię, to nie jest to w żadnym wypadku warsztat. A ostatnią cechą, moim zdaniem najważniejszą, jeżeli masz wziąć pod uwagę tworzenie warsztatu, jest to, czy efekt, który wypracujecie, będzie potem procedowany. Sytuacja, w której wypracujecie coś podczas warsztatu, a potem przyjdzie osoba decyzyjna i wam powie, mm, fajnie, fajnie, super, naprawdę, świetnie się napracowaliście, ale zrobimy to inaczej, jest jedną z bardziej demotywujących, mm, niszczących wewnętrznie organizacyjnie sytuacji. Wtedy lepiej już nie prowadzić takiego warsztatu, więc przy każdym warsztacie musicie mieć poparcie osób decydujących w danym projekcie, aby mieć pewność, że w jakimś stopniu przynajmniej to, co wypracujecie, będzie miało zielone światło na ich realizację, jeżeli oczywiście zmieszczą się w jakichś ramach. To wiemy, kiedy nie warto prowadzić warsztatów, ale to nie oznacza, że wcale nie warto prowadzić warsztatów, kiedy dostajemy takie sygnały. Jeżeli nie mamy poparcia na przykład zarządu, żeby wprowadzać te zmiany, to musimy najpierw odrobić kilka kroków wstecz, jak ich przekonać, żeby taki warsztat mógł być w jakimś stopniu brany pod uwagę przy decyzjach, przy jakichś zmianach, przy, przy rozwiązaniach. Jeżeli rozwiążemy te wcześniejsze problemy, no to możemy oczywiście potem przejść do warsztatu. I tu dochodzimy do tego, jak mamy się przygotować do tego warsztatu. Najpierw potrzebujemy biznesu i celu, co mamy właściwie osiągnąć. I tym samym potrzebujemy ram, w jakich musimy się zmieścić. Czy jest jakiś czas, czy są jakieś zasady, zasoby, forma, w jakiej mamy realizować dane rozwiązanie. Jeżeli jest jakiś problem rynkowy, na który mamy odpowiedzieć w dużej, w dużej organizacji, to warto wiedzieć, jakimi narzędziami chcemy to robić. Czy może już są wcześniej ustalone, a może wcześniej były jakieś warsztaty, podczas których już zostały poczynione jakieś ustalenia. To wszystko musimy zgromadzić. Wszystkie informacje na temat tego problemu, w jaki sposób on funkcjonuje w organizacji, czy był prób, próby jego rozwiązania, to wszystko musimy zebrać. Jeżeli na przykład projektujemy, tak jak w moim doświadczeniu w przypadku e, jakiejś funkcjonalności, to na pewno wszystkie dane analityczne, wszystkie dane na temat badań, bo może ktoś prowadził dane Badania funkcjonalne, może ktoś prowadził wywiady pogłębione, będą przydatne do tego, żeby wiedzieć więcej na temat tego problemu. A pamiętajcie, że czym dowiecie się więcej, czym lepiej przygotujecie się do warsztatu, tym bardziej będzie to wpływało na waszą pewność siebie. Więc nie martwcie się ćwiczeniami na pewność siebie podczas warsztatów, po prostu dobrze odróbcie pracę domową, dobrze się przygotujcie, a pewność siebie przyjdzie już sama. Kiedy wiesz już dużo o swoim problemie, masz dane, przygotowałaś i przygotowałeś się do niego, to przygotuj dobrego maila. Przygotuj maila, który pokaże, po co robicie te warsztaty, dlaczego je robicie i dokąd on ma doprowadzić. Jeżeli są jakieś informacje, które zebrałaś i zebrałaś wcześniej podczas tego kompletowania informacji na temat, na temat danego problemu albo funkcjonalności, czy może jakiegoś produktu, który będziecie projektować, to też je załącz. Niech ta wiedza gdzieś tam krąży, bo może ktoś, a może kilka osób kliknie w tego linka i coś się dowie, czegoś się nauczy. To bardzo fajne, bo zawsze można potem do tego wrócić, można sobie coś przypomnieć i można dystrybuować wiedzę, żeby ona była propagowana w organizacji, żeby była wyrównywana wśród innych uczestników waszego, waszego warsztatu. Mail powinien być treściwy, konkretny, ale też nie za długi. Dobrze przygotowany mail to już jest pierwszy krok warsztatowy. To pozwoli Ci już zdobywać wstępnie zaufanie, pokaże, że jesteś przygotowana i przygotowany. Pozwoli Ci też przygotować użytkowników na to, uczestników na to, co się wydarzy podczas warsztatu. Chcemy wiedzieć, co będzie się działo podczas warsztatu, żeby nie pytać. Chcemy być dobrze na to przygotowani. Ja podczas warsztatów, kiedy trwają więcej niż dwie godziny, czyli taką trochę mm, grubszą ilość czasu już, staram się na plakacie napisać kroki, żeby użytkownicy wiedzieli, gdzie jesteśmy, kiedy są przerwy, mniej więcej, może nie, nie, nie aż z czasem, ale na przykład, że teraz robimy takie ćwiczenia, przerwa, takie ćwiczenia, przerwa i zakończenie, żeby użytkownicy czuli się bezpiecznie. To jest jedna z rzeczy, które uczestnicy robią najczęściej, kiedy dostają materiały szkoleniowe czy warsztatowe, żeby sprawdzić harmonogram. Ok, to o której przerwa, o której przerwa, a zapomniałem, o której przerwa. To nie ma sensu tego im dawać na kartkach. Wydrukujcie, przyklejcie gdzieś, niech użytkownicy po prostu wiedzą, będą czuli się bezpieczniej. Jak będą się czuli bezpieczniej, to będą mieli do Was więcej zaufania. Jak będą mieli więcej do Was zaufania, to będą lepiej uczestniczyli w Waszych ćwiczeniach i w Waszych warsztatach, co zwiększa prawdopodobieństwo tego, że warsztat odniesie sukces. Wiemy wiele o projekcie, mamy przygotowanego maila, teraz musimy się zastanowić, do kogo tego maila właściwie wysłać. Oczywiście rozmawialiśmy z biznesem, potrzebujemy osoby, która będzie mm, wspierała nas swoim majestatem w ramach organizacji, czyli kogoś, kto będzie potem przybijał pieczątkę do naszych pomysłów. Często takie osoby są bardzo zapracowane, mają mało czasu, więc można ją zaprosić na etapy późniejsze, bliżej końca, jeżeli tego czasu jest naprawdę niewiele, żeby partycypowała na końcu, przyjrzała się naszemu pomysłowi i tym samym mogła też wnieść swoje uwagi. Potrzebny jest nam na pewno biznes. Jeżeli nie mamy osoby na cały warsztat takiej, która może reprezentować osobę, która właśnie jest decyzyjna, to też zaprośmy kogoś niższego szczebla, kto będzie reprezentował biznes, czyli będzie opowiadał o swoich potrzebach, kto będzie opowiadał o tym, jakie na przykład scenariusze użycia trzeba wykonać. Jak mamy biznes, czyli tą stronę która trochę definiuje ramy naszego projektu i potrzeby, to potrzebujemy też osoby, która będzie adwokatem użytkowników. Niekiedy może być to biznes. Akurat ja w Ministerstwie Finansów mam tą korzyść, że bardzo często biznes robi narzędzia dla siebie i wtedy możemy z nimi dosyć ściśle współpracować, wiedzieć, co jest im potrzebne, w jaki sposób pracują, co lubią, czego nie lubią, jakie mają oprogramowanie, jakie mają komputery, jak często się logują, na jakich urządzeniach, czy robią to z domu, czy, czy podczas takiej, podczas pracy codziennej. Możemy mieć do nich dostęp, to jest duży komfort, ale rzadko tak bywa, więc potrzebujemy jakiegoś adwokata, użytkownika końcowego. Jeżeli projektujemy jakiś e-commerce i naszym klientem będzie po prostu osoba, która zakupuje na przykład ubrania, to możemy wykorzystać do tego na przykład U X designera, który bada użytkowników, ale całkiem niezłą postacią będzie osoba z biura obsługi klienta, która na przykład wie o, dużo, o dużej ilości problemów, użytkownicy zwracają się bezpośrednio z problemami do naszego boku po prostu i tym samym będzie stanowiła dla nas insight od strony użytkownika. Jeżeli możemy rozdzielić U X designera, który bardzo często jest moderatorem takich warsztatów, od tego by był adwokatem użytkownika, to fajnie, to to starajmy się robić. Wiem, że są różne sytuacje, często nie ma tak dużych zespołów, więc często moderator robi to, czego nie do końca powinien, też trochę wchodzi w buty i w rolę tego obrońcy użytkownika. Ale to wy musicie sobie odpowiedzieć, jakie macie zasoby, jakie ma, jaki macie zespół i czy możecie po prostu sobie na to pozwolić, bo umówmy się, warsztaty są płynem, który napełniacie pewnie na pewne naczynie. Naczynie to problem, a warsztat to płyn, który wylewacie do tego naczynia, więc te, te naczynie będzie tak naprawdę definiowała, co wy tam wkładacie. Przygotowaliśmy warsztaty. Jeżeli one są online, pamiętajcie, żeby przygotować instrukcję do tego, w jaki sposób użytkownicy mają korzystać, jeżeli dajesz jakieś narzędzie. Jeżeli korzystasz z Miro czy Whimsicala, to wtedy musisz przygotować dokładną instrukcję, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało. Traktuj wszystkich użytkowników, jakby pierwszy raz widzieli dane oprogramowanie. To na pewno Ci zaprocentuje i sprawi, że jakiś użytkownik nie wywróci Ci warsztatu, bo będziesz podczas warsztatu tłumaczyła bądź tłumaczył, jak z czegoś korzystać. Przygotuj tych użytkowników w jak najprostszy sposób, pokaż, jak mają korzystać z narzędzi. Jeżeli jest to fizyczny warsztat, czego serdecznie Ci życzę po tych miesiącach naszej, naszej izolacji, to przygotuj przestrzeń, niech ona będzie na tyle intymna i odcięta od codziennych obowiązków, żeby nikt Wam nie przeszkadzał, żeby telefony nie dzwoniły, żeby laptopy nie przeszkadzały, e-maile, żebyście mogli się na te kilka chwil po prostu odciąć i rozwiązać dany problem. To się przydaje, to jest pomocne i warto z tego korzystać. Z mojej perspektywy najbardziej ogólnym podziałem i najmniej szczegółowym będzie podzielenie takiego warsztatu na cztery etapy. Wprowadzenie. Podczas wprowadzenia opowiadamy po co, dlaczego, przekazujemy dane czy informacje, które udało nam się zgromadzić, wyrównujemy wiedzę między użytkownikami, przyklejamy na ścianie harmonogram tego, co może się wydarzyć, jakie są potencjalnie kolejne kroki A następnie przygotowujemy jakiś kontrakt bądź decydujemy to i według jakich zasad pracujemy. Warto użytkownikom uzmysłowić, jakie są zasady takiego warsztatu, że można zadawać pytania, że wyłączamy telefony, że staramy się nie jeść na przykład, nie wychodzimy w trakcie spotkania, które właśnie się odbywa. Jakie elementy ubrać w takim i umieścić w takim kontrakcie? Odpowiedzcie sobie, co jest dla Was najbardziej problematyczne z perspektywy takiego moderatora takiego warsztatu. Co jest dla Was najbardziej problematyczne i na co warto zwrócić po prostu użytkownikom uwagę. Czy to może będzie, że nie krytykujemy siebie nawzajem, a może krytykujemy tylko jakieś pomysły, jeżeli już. Yy, odzywamy się, czym więcej jakby feedbacku i kontekstu tego yy, naszego problemu, tym lepiej. Więc pod tym kątem tworzymy takie wprowadzenie. Mamy wprowadzenie, w którym opowiedzieliśmy, co się wydarzy, powiedzieliśmy, po co jest ten warsztat, dlaczego, jak ma wyglądać, dokąd chcemy dojść, jakie informacje udało nam się zebrać do tej pory, kto robił na przykład coś podobnego, mamy jakiś kontrakt. Jeżeli mamy krótki warsztat, to możecie przynieść ten kontrakt. Zaproponujcie go, w jaki sposób przygotować, zaproponujcie go, pokażcie listę po prostu rzeczy. Słuchajcie, podczas tego warsztatu można to, to, to i to. Czy wszyscy się zgadzacie na to? To robimy, tego nie robimy, to można, tego nie można, żeby nam po prostu było milej, przyjemniej i szybciej przeprowadzić warsztat. Jeżeli mam na przykład dwie godziny, to nie robię ćwiczenia z, z tym, żebyśmy wspólnie wypracowali sobie jakieś elementy takiego kontraktu, ale go po prostu przynoszę, bo nie mam na to, na to czasu, ale warto to zaznaczyć. Wprowadzenie bardzo często będzie definiowało o dużym stopniu poczucia bezpieczeństwa waszych użytkowników, na czym nam po prostu bardzo zależy. Po wprowadzeniu idziemy w kierunku celu. Jeżeli go nie mamy, bądź nie jest on do końca wyklarowany, to musimy zbudować ćwiczenie, które mm, pozwoli nam wy-, wymodelować cel. Musimy go opisać. Niech on będzie mierzalny, niech on będzie, nie będzie ogólny, czyli będzie bardzo specyficzny, niech on będzie realny do, do realizacji. Opracujmy sobie cel, do którego zmierzamy. Ale żebyśmy byli w stanie podczas tego warsztatu te najważniejsze problemy omówić, pamiętajcie, żeby szanować czas. Jeżeli umawiacie się na warsztat, który trwa x godzin, to szanujcie go. Nie, nie starajcie się go przeciągać na siłę, chyba że użytkownicy sami wyjdą z taką inicjatywą. To, że szanujecie ich czas, też daje pewien, pewne poczucie bezpieczeństwa, ale i pokazuje, że szanujecie to i że szanujecie waszą, e, waszą niepisaną taką, niepisaną umowę, która polega na tym, że mm, poświęcają ci trochę czasu. To też jest fajne i ważne. Jak mamy wprowadzenie, mamy cel, to przechodzimy do ćwiczeń. Możecie oczywiście zadać pytanie, dobra, ale jakie ćwiczenie wykonać, żeby wyklarować ten cel, albo jakie ćwiczenia później wykonać? Tutaj nie chciałbym mówić Wam o konkretnych ćwiczeniach, bo ich są setki. I tak naprawdę to Wasze doświadczenie, Wasze podejście, ale i zrozumienie problemu i Waszej konkretnej sytuacji pozwoli Wam wybrać odpowiednie ćwiczenie.
Skąd wziąć taką listę różnych ćwiczeń i ich opisów, ile one trwają? Jest coś takiego jak Hyper Island Toolbox. Jeżeli jesteście na YouTubie, to macie podlinkowane w opisie filmu. Jest to baza bardzo dużej ilości ćwiczeń pokategoryzowanych w zależności od pewnych kontekstów ich użycia. Przejrzyjcie sobie, zobaczcie, jakie są te ćwiczenia. To jest zupełnie bezpłatne. Zobaczcie, przemyślcie je i zaplanujcie, które mogą być dla Was użyteczne. To Wy lepiej znacie swoją organizację, to Wy bardziej znacie swój problem, więc nie chcę Wam niczego tutaj rekomendować. Jeżeli chcecie innych jeszcze bezpłatnych informacji potrzebujecie, to na moim blogu podlinkowuję Wam jeszcze pięciodniowy design sprint. Jest tam opisanych całkiem sporo ćwiczeń, które również możecie wykorzystać, szczególnie jeżeli projektujecie rozwiązania informatyczne. Kolejną rzeczą, którą podlinkuję, jest oczywiście kick-off meeting. Jest tam też kilka rzeczy, które warto zrobić podczas warsztatów, które rozpoczynają wasz, wasz projekt. Jeżeli jednak macie troszeczkę większy budżet, to oczywiście możecie udać się na fajny warsztat, fajne szkolenie, które po- pomoże Wam nauczyć się pewnych technik. Iga Mościchowska z Vitflow prowadzi fajne szkolenia na temat warsztatów, jak i Wojtek Kutyła y, mają naprawdę fajne opinie na temat tego, jak takie warsztaty robić. A nowym rozwiązaniem, które mam tutaj przygotowane, są karty warsztatowe, z których można również skorzystać. To jest nowy produkt, który pomaga nam wybrać odpowiednie ćwiczenie, czyli wypełnić ten kontekst, który, który mamy. Takie karty warsztatowe to fajnie wykonane pudełko. Ja jestem akurat takim gadżeciarzem, więc bardzo lubię takie rzeczy, który jest wypełniony różnymi ćwiczeniami, różnymi elementami warsztatowymi, które mogą nam pomóc do te- w tym, żeby wybrać sobie jakieś ćwiczenie. Wiele z tych ćwiczeń, jeżeli macie jakieś doświadczenie, będzie Wam znane, a część, tak jak dla mnie, będą niespodzianką. Czyli może się to Wam przydać do tego, żeby odświeżyć sobie pamięć, zastanowić się. Ja lubię rzeczy fizyczne, którymi mogę po prostu sobie pewne rzeczy planować. Wtedy mogę przed potencjalnym warsztatem, który się odbędzie, wziąć sobie taką talię i z niej po prostu wybrać warszt- wybrać ćwiczenia, które z mojej perspektywy będą dla mnie najistotniejsze i sobie je układam po prostu w, li- w linii. Zastanawiam się, jaki cel wykorzystać. Te karty mają też tutaj w rogu opisane, na jakim etapie takiego warsztatu, na jakim etapie takiego projektu można stosować dane, dane ćwiczenie, więc jest to całkiem przyjemne, fajne. No i oczywiście e, jakościowo bardzo, bardzo dobre, na bardzo wysokim poziomie. Mam dla Was jeden komplet. Jeżeli chcecie dostać komplet takich kart, to zaczekajcie do końca wideo. Ostatnim etapem takiego warsztatu będzie zakończenie. Podczas zakończenia warto podsumować, co udało nam się zrobić. Pokazać na podstawie materiałów, które wypracowaliśmy. Jeżeli używacie post-itów, to pokażcie na post-itach. Jeżeli używacie mazaków i kartek, pokażcie na mazakach i kartkach. Jeżeli używacie tablicy suchościeralnej, pokażcie na tablicy suchościeralnej, co udało się, udało Wam się uzyskać, żeby też wyrównać tą wiedzę. Nie każdy ma, mm, poświęca te uwagi, czasem się wyłączamy, więc takie podsumowanie jest nam potrzebne. To podsumowanie również przyda się do tego, żeby rozesłać do uczestników maila. Najlepiej, żeby to podsumowanie było klarowne, proste. Rekomenduję bullet pointy do dziesięciu bullet pointów, które opiszą wszystko, co udało Wam się ustalić. Dzięki temu, jak ktoś dostanie ten, ten, tego maila, to będzie mogła łatwo go objąć wzrokiem. Jeżeli zrobicie dużą szpaltę tekstu, duże podsumowanie, duże notatki z tego warsztatu, to może też tak być, że ludzie po prostu nie będą tego czytali, bo mają po prostu mało czasu. Wiem to z własnego doświadczenia, że bardzo rozbudowane takie notatki z takiego warsztatu mogą sprawić, że po prostu mało kto je przeczyta. Jeżeli mamy takie notatki w postaci dziesięciu bullet pointów, pytamy uczestników, czy możemy załączyć na przykład zdjęcia tych plansz, te rzeczy, które udało nam się wypracować, też możemy je załączyć do takiego warsztatu, podsumować to. Jeżeli są jacyś wasi przełożeni czy partycypanci, w który, którzy nie brali udziału w takim warsztacie, to warto ich dołączyć. Niech to będzie was wewnętrzny P R, że udało wam się to osiągnąć, zrealizować cel. Dobrze przeprowadzony warsztat to naprawdę pozwala mm, zbudować taką, zbudować pewność na temat waszych kompetencji. To jest naprawdę widowiskowo, jeżeli dobrze potraficie przeprowadzić taki warsztat i jesteście do niego świetnie przygotowani. Jeżeli martwicie się o swoją pewność siebie, to tak jak wspominałem, im lepiej się przygotujecie, im lepiej poświęcicie i więcej poświęcicie czasu na to, by się przygotować, to ta pewność siebie przyjdzie. Nie przejmujcie się. Ćwiczcie, pamiętajcie, aby przygotowany warsztat, czy skorzystacie z tego toolboxa online'owego, czy skorzystacie z kart, czy może z e, jakichś dokumentów, które dostaniecie podczas szkoleń, zbudujecie sobie warsztat, wybierzecie odpowiednie ćwiczenia. Pamiętajcie, żeby go przećwiczyć na sucho. Sami, jeżeli możecie kogoś poprosić, żeby razem z wami przeszedł na sucho te ćwiczenia, czyli żebyśmy sobie je opowiedzieli, trochę spróbowali je przejść i przeprowadzić podczas takiej podwójnej rozmowy, to przygotuje Was na wiele rzeczy, które mogą się wydarzyć, a może pozwoli wymienić też ćwiczenia, bo okaże się, że to, co Wam się wydawało dobre, podczas przeprowadzania jest dziwne albo może nieprofesjonalne. Niektóre ćwiczenia rzeczywiście takie są, to Wy musicie dobrać takie, które będą odpowiadały Waszemu zespołowi. Przygotujcie się, przećwiczcie i powodzenia w prowadzeniu dobrych warsztatów. A teraz bardzo krótka informacja, mały konkurs. Jeżeli chcielibyście otrzymać komplet takich warsztatowych kart, to mam prośbę. Jeżeli nie jesteście na YouTubie, to kliknijcie w link tego filmu, wejdźcie na YouTube'a i pod filmem w sekcji komentarzy napiszcie nazwę jakiegoś ćwiczenia, które przychodzi Wam do głowy, znajdźcie może jakieś w internecie, które wpadnie Wam w oko i opiszcie, dlaczego Waszym zdaniem to jest fajne ćwiczenie, fajne zadanie. Tym samym dzięki Waszym komentarzom będziemy mieć kilka ćwiczeń pod, pod tym filmem, które użytkownicy, którymi użytkownicy, którzy zobaczą ten materiał, będą mogli się zainteresować. Do czego Was serdecznie zachęcam. Najfajniej opisany z mojej perspektywy mm, ćwiczenie nagrodzę takimi kartami. Odpowiem wtedy tej osobie w komentarzu, aby do mnie się odezwała i wyślemy Wam komplet takich kart warsztatowych. A polecam, bo, bo fajne są i, i warto. Dziękuję Wam serdecznie, że dotarliście do końca tego materiału. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, jak Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś potrzeby na kolejny materiał wideo też zachęcam do udziału w konkursie i serdecznie życzę Wam jak największej ilości dobrze przeprowadzonych, dobrze przygotowanych warsztatów. Do zobaczenia.